Czy może pan zostać tutaj całą noc i być ze mną? Żebym nie musiała obsługiwać żadnego z tych głupców.
Dobrze, zostaję.
Tylko niech pan się we mnie nie zakocha, z takim jak pan to wszystko możliwe.
Po pierwsze, za dużo pani gada, a po drugie marnuje się pani.
Marnuje się. Zaraz mi pan powie, że jestem inna niż wszystkie i że chciałby pan uciec ze mną w wiejskie zacisze. Niech pan lepiej idzie do domu.
Nie pójdę do domu, bo w domu czuję się mniej więcej tak, jak pani tutaj. A o ucieczce w jakieś wiejskie zacisze możemy ewentualnie potem jeszcze pomówić.
Pamiętasz, była jesień, mały hotel pod pokój numer osiem.
Chodźmy tańczyć.
Staruszek portier z uśmiechem dawał klucz. Na schodach niecierpliwie całowałeś pokryjomu moje włosy. Czy więcej złotych liści było, czy twych pieszczot miły, dzisiaj nie wiem już. Odszedłeś potem nagle, drzwi otwarte, liść powiewem wiatru padł mi do nóg. I wtedy zrozumiałam, to się kończy pożegnania, czas już przekroczyć próg. Pamiętasz, była jesień, pokój numer osiem, korytarza mrok. Już nigdy nie zapomnę hoteliku pod różami, choć już minął rok.
To są straszne dziwki. Udają wielkie damy, ale kradną gdzie się da i każda sprzeda się za kawałek guzika. Ja niedługo będę taka sama. Dobrze, że pan przyszedł. Właśnie takie coś jak pan jest mi dziś potrzebne. Takie ni to, ni owo. Pierwszy raz mam wrażenie, że jestem tu dla przyjemności.
Kochany, wróć do mnie, ja tęsknię za tobą i niech rozstania, kochany, nie dzielą nas już. Pociągi wstrzymać niech nigdy już listonosz złych listów nie przynosi pod hotelik róż.
Kim pan właściwie jest?
Ba, sam chciałbym to wiedzieć.
Tak pan mówi czasem jak poeta. Bez sensu, ale ładnie. Niech pan powie, co pan właściwie robi w życiu.
Szukam pozytywnych wartości.
Co to znaczy?
Nic nie znaczy, tak sobie powiedziałem.
No to co to za sens, tak sobie mówić?
Przecież jesteśmy tu dla przyjemności.
Prawda.
Odszedłeś potem nagle, drzwi otwarte, liść powiewem wiatru padł mi do nóg. I wtedy zrozumiałam, to się kończy pożegnania, czas już przekroczyć próg. Pamiętasz, była jesień, pokój numer osiem, korytarza mrok. Już nigdy nie zapomnę hoteliku pod różami, choć już minął.
Czy może pan zostać tutaj całą noc i być ze mną? Żebym nie musiała obsługiwać żadnego z tych głupców.
Dobrze, zostaję.
Tylko niech pan się we mnie nie zakocha, z takim jak pan to wszystko możliwe.
Po pierwsze, za dużo pani gada, a po drugie marnuje się pani.
Marnuje się. Zaraz mi pan powie, że jestem inna niż wszystkie i że chciałby pan uciec ze mną w wiejskie zacisze. Niech pan lepiej idzie do domu.
Nie pójdę do domu, bo w domu czuję się mniej więcej tak, jak pani tutaj. A o ucieczce w jakieś wiejskie zacisze możemy ewentualnie potem jeszcze pomówić.
Pamiętasz, była jesień, mały hotel pod pokój numer osiem.
Chodźmy tańczyć.
Staruszek portier z uśmiechem dawał klucz. Na schodach niecierpliwie całowałeś pokryjomu moje włosy. Czy więcej złotych liści było, czy twych pieszczot, miły, dzisiaj nie wiem już. Odszedłeś potem nagle, drzwi otwarte, liść powiewem wiatru padł mi do nóg. I wtedy zrozumiałam, to się kończy pożegnania, czas już przekroczyć próg. Pamiętasz, była jesień, pokój numer osiem, korytarz.